Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu MOTODORADCA. Dzisiaj na pełnej patelni słońce świeci tutaj niesamowicie, wewnątrz się mocno nagrzało, więc czym prędzej nagrywam ten materiał, a chcę zrobić test mini klimatyzatora. Takie klimatyzatory ostatnio są dość popularne na portalach aukcyjnych. Sporo osób mnie pytało o to, jak one działają, czy to ma sens, żeby montować takie urządzenia do aut bez klimatyzacji. Postanowiłem kupić, paczka dzisiaj przyszła, więc od razu nagrywam odcinek. Co go wyróżnia względem wentylatora? No to, że ma dodatkowy zbiornik na płyn, który dodatkowo może chłodzić to powietrze. Nie ukrywam, jestem dość sceptycznie nastawiony do tego typu urządzenia, ponieważ no, trudno oczekiwać, że za niecałe 100 zł będziemy mieli klimatyzację w aucie. Jedynie postaram się sprawdzić, czy faktycznie jest on realnie trochę w stanie bardziej schłodzić powietrze, aniżeli zwykłe wentylatorki. Sprawdźmy to. Dobra, siedzę już z przodu, przyglądam się temu oto urządzeniu. Powiem szczerze, że jakoś tragicznie źle nie wygląda, tylko zastanawiam się, gdzie miałbym je umiejscowić. Producent również dał <laughs> taśmy samoprzylepne tutaj z rzepem, więc nie wiem, czy to do końca byłoby bezpieczne. Postaram się tego raczej nie montować na stałe. Tak jak mówiłem, posiada to wbudowany zbiorniczek na wodę. Mam dwie przygotowane wody. Jedna to jest woda taka w temperaturze pokojowej, a drugą mam tutaj w chłodziareczce. Tak, żeby sprawdzić, czy będzie dodatkowa różnica, postaram się nie porozlewać. Nalejemy do pełna, żeby było tak jak zalecał producent. I też trzeba odczekać kilkanaście minut właśnie po to, żeby ten płyn przedostał się tutaj przez wnętrze tego tutaj korka, urządzenia całego, więc zrobimy to wszystko zgodnie tak, jak powinno być. Wkładam płyn. Moment, to trzeba wcisnąć. Dobra. O, ten plastik nie jest jakiś najwyższych lotów. Dobra, widzimy się za kwadrans. No nie wierzę, wszystko się porozlewało. Szok. <laughs> Zobaczcie, jestem cały mokry. Zaczęło się to wszystko wylewać, ale dobra, już się gdzieś ta woda ustabilizowała. Dałem nawet 20 minut, żeby to wszystko gdzieś tam się może rozprzestrzeniło po tych wewnętrznych częściach, po tych wszystkich filtrach. Przyznam szczerze, że nie wiem nawet jeszcze, jak to zamocować. Dobra, zaraz coś z tym poradzimy. Na razie jest wlana woda ciepła. Mam nadzieję, że żadnego zwarcia w instalacji nie zrobię, ponieważ podejrzewam, że gwarancja samochodu chyba nie obejmuje montażu tego typu urządzeń, ale co, raz się żyje. Dobra, wyłączę na chwilę wideorejestrator.
Muszę odpalić zapłon. Dobra, już widzę, że coś będzie działało. Zmniejszę nawiew ten fabryczny w samochodzie, wyłączę klimatyzację, żeby nie zaburzać tej dużej temperatury wewnątrz tutaj samochodu. No i zobaczmy, co się będzie działo. Nie mam tego nawet jak za bardzo zamocować, ale na razie tak będę trzymał. To jest wolny bieg, tu jest szybszy. Leci ciepłe powietrze. No dobra, trochę jest chłodniejsze teraz, ale jakiejś wielkiej, dużej różnicy nie zauważam. Ja się cały czas zastanawiam, gdzie miałbym to w ogóle mocować? Do deski, tutaj, na podłokietniku, no bo jest to na desce, byłoby to niezwykle niebezpieczne. Zapach jest bardzo nieprzyjemny z tego, ale dobra, okej, z klimatyzacji też nie zawsze ten zapach jest mega przyjemny. Powiem tyle, nie mam termometra, żeby sprawdzać różnicę w temperaturze, bardziej będę zdawał się na taką temperaturę odczuwalną. No, <laughs> przyznam szczerze, że nie czuję żadnej różnicy. Może delikatnie, może to powietrze jest takie trochę po prostu bardziej gdzieś wilgotne przez ten zbiornik, ale jakiejś mega dużej różnicy w tym momencie nie zauważam. Mam nadzieję, że może zacznie to jeszcze po czasie działać. Tak to wygląda z bliska, czyli typowy wentylator, zbiornik wody umieszczany w tym miejscu i dwa przełączniki z tej strony. Możliwość zmiany dwóch biegów, więc no dobra, teraz może coś tam lekko, delikatnie chłodniejsze, ale to było robione na zwykłej wodzie, takiej prosto ze sklepu z półki. Producent zaleca, żeby stosować jeszcze wodę zmrożoną. Mam taką, była w lodówce, teraz się chłodzi w mojej chłodziarce. Zmieńmy to. Dobra, zwracam honor. <laughs> Pierwotnie po prostu zbiornik nie był dobrze przeze mnie dociśnięty. Teraz, gdy wlałem takiej mocno zimnej wody i też do pełna, zobaczymy, czy będzie różnica. Już się woda teraz nie wylewa. Włączymy na pierwszy bieg. Oczywiście też odczekałem 15 minut, tak jak jest to zalecane, chociaż w ten sposób ta woda się trochę ogrzewa, która jest w tym zbiorniku. Nie powiem, czuję trochę chłodniejsze powietrze, na zasadzie takiej, że jak z wentylatora wylatuje powietrze o temperaturze, nie wiem, 25 stopni, to może są to 22 stopnie. Nie jest to jakaś bardzo nadmierna różnica w temperaturze, ale jest to powietrze trochę chłodniejsze. To też trzeba było przetestować na o wiele dłuższym dystansie, z tego względu, żeby zobaczyć, jak później cyrkulacja wewnątrz auta się zmieni.
W moim przekonaniu, jeżeli chcielibyśmy pomóc w pewien sposób, warto byłoby nawiew ustawić chociaż na minimalną wartość, oczywiście tu bez klimatyzacji, żeby zrobić obieg powietrza, żeby to powietrze mimo wszystko usuwać na zewnątrz. Tak, jest to chłodniejsze powietrze, aczkolwiek czego można oczekiwać za 100 zł? No nie jest to klimatyzator, więc trudno oczekiwać, że on będzie tutaj niesamowicie działał. Powiedzmy, że coś wentyluje, jest co prawda na mniejszym biegu, dam teraz ten szybszy bieg. Jakiś tam chłód jest, ale nie chciałbym tego zbyt bardzo słownie naciągać. Na pewno będzie to o wiele lepsze rozwiązanie niż zwykły nawiew, tylko tyle, że trzeba byłoby się zaopatrywać co stację benzynową w kolejną butelkę zmrożonej wody mineralnej. Fakt faktem dużo tutaj tej wody nie wchodzi, więc można brać takie małe półlitrowe. Traktowałbym to jako środek doraźny. Takie urządzenie za 100 zł w pewien sposób może nam, wyłączę nawiew, żeby nie przeszkadzało. Takie urządzenie za 100 zł podejrzewam, że jeżeli jedziemy gdzieś w podróż wakacyjną, a nie mamy klimatyzacji, może nam w pewien sposób pomóc i tego się po prostu trzymajmy. Więc w moim przekonaniu do końca nie spełnia to oczekiwań i nie nazywałbym tego klimatyzatorem, co wentylatorem wodnym. Na pewno jeżeli nie mamy klimatyzacji, w pewien sposób może pomóc, ale też żebyście nie czuli się zbyt bardzo rozczarowani. Ale takie też miałem nastawienie na początku, no nie spodziewałem się tutaj, że odkryję Amerykę. Może też ktoś z Was testował inne urządzenia. Pomóżmy tym osobom, które nie mają jeszcze samochodów z klimatyzacją, żeby mogły w fajnych i komfortowych warunkach jechać w wakacje. Podzielcie się w komentarzach. To zróbmy może jeszcze w ten sposób, już tak całkowicie na zakończenie, bo ja mam klimatyzację w aucie, mi to urządzenie się nie przyda. Przetestowałem je dzisiaj z mieszanym skutkiem, ale na pewno w jakiś sposób gdzieś ono tam działa. Ale jeżeli ktokolwiek z Was chciałby wygrać to urządzenie w konkursie, no bo przecież coś z nim muszę zrobić, napiszcie o tym w komentarzu, dlaczego chcielibyście wygrać właśnie to urządzenie, a ten, kto napisze najbardziej kreatywny komentarz, otrzyma ode mnie właśnie ten gadżet. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!